Siema, siema, z tej strony xMarcelooq i witam was po długiej przerwie. I dzisiaj gramy w Lucky Block. I ze mną jest kolega mój.
Siema, siema.
Możecie zostawić suba, łapkę, dzwoneczek, no i zapraszam was do oglądania. Dobra, chodź na środek, zabijać jakieś graczy, ok?
No ja trochę mam już itemów.
No siema. Możecie napisać od 0 do 10, jak podoba się mój skin Roblox.
3 minuty pograłem. Ja? Ja mam to zrobić?
A czy nie, no widzowie mogą napisać.
A, dobra, ja oceniam. Czekaj, stój, bo ja chcę też ocenić. Nie, dobra, to jest typek, on jest spoko. Daj, zabijamy go.
No.
Przepraszam. O nie! Dobra, ja mam taki miecz, że ja każdego mogę pokonać. Ej, uwaga, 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 uwaga.
O kurde, idzie tu. Zabiłem.
Dobra. No to łatwo nam idzie.
No dobrze, czekamy na środku tu.
Chyba że teraz będziemy przeciwko sobie.
Nie wiem. O kurde. Mam tego Lucky Blocka. Na sam początek już odcinka.
Dawaj.
A ja se pójdę do bazy, żeby mnie nikt nie zabił.
Dawaj.
Ja chcę se poustawiać.
Chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj.
No nie zabijaj. Ten miecz jest dobry. Ja se tak se poustawiam te rzeczy.
Chodź tutaj.
Nie wiem niektóre co robią, bo długo w to nie gram, ale będę mieć takie.
Ej, nie, nie, nie.
Nie. Atakujemy się?
Chodź tutaj. No!
Dobra. Nie wiedziałem. Zabiłem cię, nie wiem jak.
Popilnowałeś mnie tym pistoletem.
Myślałem, że się nie da, ale spróbowałem.
Yeah. No nie, no i teraz stracę mój miecz.
O kurde, mam dywan.
O nie, no nie.
Mam ten dywan, mogę sobie po całej mapie latać. Ja nie mam ten dywan, nie stopa. No ale to walka na wszystkich.
Chodź tutaj.
Wszyscy na wszyscy.
Dobra, szybko idę.
Za ile będą Lucky Bloki? Nie, jeszcze trochę długo czekania, no z minuta. Będzie.
Minuta, 5 minut, 1 minuta, 4 minuty.
To jakiś... Idzie. No po minucie się odesą.
Dobra, chodź tutaj. Ja cię będę spróbował zaszczelać.
Wątpię na trafienie mnie.
Dobra, idę po jakąś dobrą broń.
Ja sobie zobaczę, czy... 5 sekund. Siu. 5 sekund na Lucky Blocka.
Dobra, mam.
O. Mam. No nie, to ta kula, co spowolni.
O.
Nie chcę mieć jej.
Dobra. O nie!
Czy nie? Bo oni mogą zabrać Lucky Bloki. Po 50 sekund są. O, 20, ja chcę go. Ja chcę go. Ile jest? Nie.
Chodź walczyć, a nie.
No a czym mam walczyć?
No jakąś bronią.
Nie ma żadnej broni. Do bicia.
No nie. Kolejny tutaj niepotrzebny.
Mhm.
Mój?
No nie, nie wziąłem.
<laughs> Chodź tutaj.
Idę do bazy. Muszę. Po jaki bloka? O, mam na D2. Wezmę se. Nie, to się za Robuxy nie.
No nie, zginąłem.
Nie chcę Robuxów na razie wydawać. Mam ich mało trochę.
W ogóle napiszcie, czy chcielibyście, żebym powrócił z nagrywaniem, bo nagrywałem kiedyś, ale tak bardzo czy nieczęsto i przestałem. Napiszcie, czy byście chcieli mnie zobaczyć z nagrywaniem.
No.
Byśmy wspólnie nagrywali. Chodź tutaj. <laughs> O nie, ja nic nie mam takiego. Co jest? Co się stało?
<laughs> Zabiłem cię.
O nie.
Ten typ ma dobry miecz. Nawet. A spróbuję go zabić. Jest, zabiłem. No. Piszcie też gry, jakie możemy zagrać w następnym odcinku.
No.
Albo z kim też.
Chętnie skorzystamy propozycji.
Będziemy czytać komentarze potem po odcinku.
No.
Czy w ogóle ktoś napisze komentarz, bo jest no noc już.
Nie. Nie będą włączone.
Nagrywamy to o 23:30.
Tak późno nie jest akurat, ale.
Nie, bo lato jest, ale no. Na niektórych to późno. Na niektórych moich na przykład kolegów. Zabiłem kolejnego typa. A idę do bazy po Lucky Bloki chyba są już.
Chodź tutaj.
Nie no, ten dywan jest kozacki.
No chłopie, to jest najlepsza broń chyba.
Ja sobie tak to.
Prawie. Pomóż mi, o dzięki.
Ale walczymy, pamiętaj.
Nie no.
<laughs> Dobra, zostawię cię. Nie będę tak.
Zlituj się nade mną. Prawie minuta, muszę mieć jakiegoś fajnego Lucky Blocka. Będę ci pomagał. O.
Na razie mi dobrze idzie. No mam mało HP.
No.
Nie no, nie aż tak mało, ale mam połowę.
Ja bym chciał mieć ten taki na środku.
Wiem, on jest rzadki.
Fioletowy.
On chyba co 10 minut jest.
Więc, no.
Jest około 15 myślę. Albo 10.
No.
Kiedy są Lucky Block?
Zostaw Lucky Blocka, proszę.
Dobra, zostawić. Bo nie masz broni żadnej.
Jestem biedny.
<laughs> No wiem.
Ej, bo idzie tutaj. Pomóż, pomóż, pomóż. Pomóż.
Poczekaj, bo nie mam broni.
Pomóż, proszę. Pomóż. Szybko. O, dzięki.
Zabiję go. O, ta broń jest fajna. No, zabija dużo. Daje. Wow. Wow.
Dobra, mam.
Wow.
Teraz mam jakieś coś.
Wow. O, udał się.
Co to jest?
Jest, udał się dwóch <laughs> naraz zabić. I no mi dobrze idzie.
Czekaj, mam jakąś pelerynę. Wow, jaka fajna peleryna. Mogę nią latać? <gasps> Mam latającą pelerynę! Tylko że ona taka dziwna trochę i nie da się ją latać.
Może w jakimś odcinku wydam też Robuxy na jakiegoś Game Passa albo coś. Ale jeszcze zobaczę.
Wow!
Na razie nie ma tutaj.
O! Ja wiem, co to jest.
Co?
To jest ten. Teleporter? Nie, portal.
O, już są. Co to jest? A, wiem, to jest ten pokój. To już leci. Przyłącza się. A. Nie mogłem. Nie ma jakichś graczy. No jest jakiś typ.
Zlituj się nad nim.
Za późno już. Ale on we mnie strzelał chyba. Nie wiem. Bo ja strzelał w ciebie albo we mnie.
Ja biorę te. Nie wiem. Ju. Czemu się mogę tak teleportować?
O.
Super wyjście.
On jest chyba przyjazny. A ich zostawię, niech sobie polecą.
No, moja baza jest tam, więc ja sobie zrobię portal tam.
Moja jest tu. Mam koło siebie. Znaczy koło siebie mam bazę.
Zestrzelił mnie z daleka!
Co?
Ej, szybko weź Lucky Blocka. No, jakiś chłopak mnie zestrzelił, ale nie, ja biorę jednego. A, wziąłeś mi, dzięki.
A, no.
Dobra, mam jakiegoś bobra.
To oni chyba cię zastrzelili.
Dobra.
Nieładnie. Coś leci? Ty też nieładnie.
No?
No przeżył.
Dobra, mam. Robię uniki na mojej sprężynie.
Dobra, ma ostatnią szansę.
Dobra, mam coś.
Jak jeszcze raz na kogoś zabiję.
Jakieś takie coś i takie coś.
No, my teama mamy chyba na razie.
O. <laughs> Kto wie?
Masz Lucky Blocka sobie weź. Chyba.
O no, jest.
No dam ci, bo mam dobre itemy nawet.
Szybko. No.
A za dobre.
Dobra, dzięki.
A czy nie wydają się takie dobre, ale to połączenie jest bardzo dobre. Po prostu przylatujecie do kogoś z tym dywanem i zabijecie mieczem.
O, ja mam to. Ja mam jakiegoś smoka. Wsiadam na niego. Mogę latać.
Nie. Dziwny ten smok, naprawdę. Dobra, już wiem, jak ja latać chyba. Patrz, latam se.
Bije się z typem. Jak to wejdę, też ja zginę.
Dobra.
Nie wiem, nie chcę sprawdzać.
Jak z tego wyjść?
O, dostał.
Ej, no nie mam jak z tego smoka wyjść.
Jest, zginął.
Aha, i mnie zabili w końcu. Świetnie.
Są jakieś... Nie ma lucky bloków na środku, a za ile będą? Jakieś... A, długo jeszcze, z 6 minut.
Jakąś miotłę. Oj, mam tą pelerynę. Ona jest fajna.
I kit. No.
Ej, czekaj, stój na chwilę.
No. Ale nie zabiję.
Chcę zobaczyć, czy to zadaje obrażenia. Ale nie, ja cię nie zabiję.
Zadaję.
Zadaję?
Wiem, zadaję, no zadaję.
Czekaj, patrz. Ale ja cię nie chcę zabić.
No uderz mnie raz. Ta zadaję.
A, zadaję.
No nie, nie.
Aha. Dzięki.
Sorry, nie chciałam. Chciałam sobie dywan wyjąć.
Idę, lecę.
Nie ma nic. A tu? Będą za chwilę, to sobie poczekam.
O nie, strzela do mnie.
Strzela.
Nie można. Tak strzela.
Zaraz ci idę pomóc. Wezmę sobie taki otworzę.
Dobra.
No, nawet takie rzeczy.
A, no już nie żyje. Super.
Gdzie jesteś? O nie, on ma ty.
Ja jestem w mojej bazie.
Raczej chyba z nimi nie wygram. Ale spróbuję. Jest, wygram. A ten typ też do mnie strzela.
No, za ile są lucky bloki?
Na środku już sprawdzam. Najmniej 2 minuty. Ta, po 2 minuty.
A, to dobra.
O, ty. Widziałam, z połowy mapy do mnie strzelał.
Chodź.
Gdzie on jest? Tam jest.
Dobra.
To jest ten sposób.
Szukam sobie.
Nie, zginąłem. Trafił mnie. Łukiem, co zabija. A jeszcze S napisał. Dobra, czyli tak się bawię.
O, to straciłeś wszystkie.
No. Ale jakiś mieczyk.
Oj, oj, oj.
I takiego potwora. Jak tak się bawimy, to tak.
Aha, ręka mi została tak po tarczy. Dziwnie. Ten mnie zabił.
Dobra. Postawiam coś sobie.
A, też zginąłem znowu. Jeszcze S napiszę.
Strzelam. Dobra, nie, to mi nic nie da.
Jak będę mieć coś, no to idę go zabić. Bo już mi trochę tak. Znaczy rozumiem, wiem, że chciał zemścić się, ale że tak chamsko S napisuje. Znaczy pisze.
No nie, za dużo ich tutaj chyba.
Mam dwa prawie najlepsze miecze.
Nie, ich jest tutaj trzech.
Dobra, uważaj. Możesz zginąć, ale sorry, jak zginiesz.
No, co? No dzięki, wiesz.
Zginąłeś?
Dzięki.
Sorry, chciałem ich zabić.
To mnie też zabiłeś.
Sorry, ale chciałem ich. Chodź, Lucky Block jest na środku, jak dasz radę.
Lecę. Nie wiem, mam jakiegoś szarka.
Ta idzie z dywanem już tu leci.
Szarka. Ta? Dobra, lecę.
Wziąć?
Nie, ja biorę.
Chyba biorę. Ale on tu leci już z dywanem.
Nie.
Ten jest mój.
Dobra, dawaj do balonu. O, Lucky Blocka masz. Daj do balonu. Lecimy.
No czekaj, zabiję go.
I szybko. No i za późno już. Przyszedł. Czekaj, pomogę ci.
Czekaj.
Dobra, a.
Już idę. Gdzie jesteś balonie?
O, dobra. A, czekaj.
Zresp jeszcze. A lecimy.
Dobra, czekaj. Jak to aktywować? Jak to się aktywowało?
Musisz kliknąć, przytrzymać chyba, żeby lecieć.
Ale w co?
No, w balona. Wyjmij balona i przytrzymaj.
A, dobra, wiem.
Masz? Dobra. O.
Lecimy.
Zapaliłeś to na górze. Musisz trzymać chyba to.
No się... No to trzymam.
Albo kliknąć, kliknij.
No to klikam, czekaj. Klikam.
A trzymaj. Trzymaj W też. O kurde, przyszedł tu. Trzymaj przycisk i W. Ta, nie polatam se.
Dobra.
No już mnie czasami wkurzy.
Ja biorę tego.
No, ja wybieram opcję iście do bazy niż czekanie tam. Bo mam w bazie już Lucky Bloki. A tam może mnie typ jakiś zabić jak... A czy prawie jak przed chwilą.
No nie, i leci.
I idzie tam. On nie, on ma tą broń znikającą, uważaj.
Wiem.
Postaram się go zabić. Dobra, dostał jeden?
A jeden też ma dywan.
Dobra, temu pomogę, bo on będzie tak stać.
O nie, dry jakiś przyszedł tutaj. Co jest? Lata.
Przynajmniej nie, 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 uciekaj od tego.
Nie, co jest? Ja nie chcę umierać. Jestem za młody. Dobra.
Chyba umarł, myślę. Nie wiem, gdzie on jest.
Ta?
Nie ma go. Umarł.
Chyba umarł.
Chyba. Bo nie widzę nigdzie. Ta, nie widzę. Czekaj, tu Lucky Bloki są? To nie w duchu.
Ja biorę tego.
A weź. Tam strzela się jakiś. Nie! O, co jest? Widzicie to, widzowie? Gdzie ja jestem?
Mam pistolet!
Jak mnie wywaliło
Ten taki, wiesz, który.
na te jakby góry.
Walka na te pistolety teraz mam. Nie! Oni mają...
Mnie te góry wyrzuciło.
Nie! Dobra, nie, muszę uciekać. Nie, dobra, skraszowało mnie.
No, mam tą broń.
Znaczy nie skraszowało, dobra, uciekam szybko.
Mnie te góry wyrzuciło tam poza mapę.
Pomóż, pomóż!
Idę.
Oni strzelają!
Gdzie? A oni? Oni.
Tak, oni. Czekaj, odsuń się. Prawie żeś dostał. Uważaj. No tam jest. Uwaga!
No nie, tak blisko. Nie idą coś. Myślę, że nas...
Ui!
Ile tu są? 40 sekund? Tak, 40. Co za chwilę tu przyjdę. A w laki... Ja czy w bazie mam jakieś laki?
Ej, jak zejść z tego orła?
I mam.
Ja się pytam. O, dobra, zeszłem.
Ej, kontrol.
Nie, prawie.
Mam takie, ale nie, te bo nie są, co mam.
Ej, uwaga! Odsuń się!
Nie!
Zamroziłem cię. Odsunąłeś mi się, chciałem go zamrozić.
We mnie jeszcze byłeś.
Oho.
No cóż, zdarza się czasami. Ja nic nie widzę, mam rozmazany ekran. Ile tu jest? 28.
Dobra, walczę z nim.
Czy ja... O, ja się już resetować.
Wygrałem. Wygrałem walkę. Nie, co jest?
Przez chwilę miał taki rozmazany ekran.
Ja też.
On miał chyba ten młot, a czy taką sikierę, co jak walniesz, to rozmazuje ekran.
Dobra. Okej, mam jakiś fajny miecz.
On miał chyba sikierę tą, co jak walnie się, to za ten.
Dobra, chodź, tutaj są lucky bloki.
Nie, ja czekam, poczekaj, ja czekam tutaj, bo tam nie ma na razie.
Co to jest?
Chyba, nie widzę. Co to są za bronie? Nie wiem. To nie wiem.
Nie, prawie dostał.
No. Ja... Bo to chyba kiedyś testowałam i to mało zadawało, więc to sobie wyrzucę. Idę z nim.
Dawaj go. Odsuń się lepiej. Dobra, dobra, walcz. Dobra.
O nie, on ma ten miecz.
Prawie dostałem.
On ma taki, on... A, nie dam rady go.
Co jest?
Żeby go pokonać, potrzebuję jakiegoś miejsca, co na hita wali. Na one shot, bo inaczej nie wygram z nim. Chyba. Albo jak mnie nie zobaczy z tyłu, bo ten zabija.
Co? Co on ma?
Żyjesz tam?
No ledwo, ledwo. Ma jakieś takie coś?
<laughs> Idę już. No, mam tą broń.
No nie, ma jakieś dziwne coś.
Czekaj. Postaram, poczekaj, odejdź. Zrób tak, żeby tu przy ten, tą tarczę przyszedł.
Dobra, dawaj.
O, idzie. Walczę.
Uwaga.
Ja mam tą broń.
No też mam taką broń.
Idzie tu. Chyba nie, ucieka. Boi się. Ta, ucieka.
Prawie dostał.
O, ja chcę... Nie, myślałam, że tu jest 12 sekund.
Dobra. Chyba za chwilę będziemy kończyć, nie?
No, bo już trochę długo to nagrywamy. No, z 21 minut.
No.
To my chyba zaraz kończymy. No, zabiję jednego typa.
Jeszcze ja chcę tego typa zabić.
Daj mi tego zabić i kończymy.
Nie, czekaj, czekaj. Nie, ja chcę z tego pistoletu go.
O nie.
Jest! Dobra, chodź na środek i się pożegnaj.
A.
<gasps> Widzisz, co jest?
No dobra, weź se.
Zobaczcie, co jest.
Dobra, no to oczywiście kończymy odcinek.
Jakiś megafon.
Napiszcie w komentarzach, jak się wam no, podobał. A my no, żegnamy się. Pa, pa.
No, pa, pa.